Przeczyta nam pan bajkę na dobranoc?
No dobra, to miejmy to już za sobą. Futerka mamy wyszczotkowane, lecz nadal jesteśmy zbyt rozbrykane. Jej, to jest straszne. I to się wam podoba?
Filmy Illumination. Jak ukraść księżyc.
Jakie puchaty!
Sekretne życie zwierzaków domowych.
Jestem odważny i męski. I trochę mokry, ale nie szkodzi.
Grinch.
To było mega wredne.
Sing.
Wszystko gra? A jak najbardziej, dziękuję. A u was?
Minionki. Super Mario Bros. Film.
W kosmosie są miliardy galaktyk.
Już wkrótce.
No dobra! Swoboda steru?
Jest!
Skrzydła są?
Tak jest!
No to start.
Wyfrunięci.
Raczej tego nie przeżyjemy.
No proszę cię.
Wkrótce w kinach.